Gratulacje dla drużyny Radomiaka. Fatalna ta końcówka, jeśli chodzi o ostatnie minuty. Jeszcze w 90. Savic mógł strzelić gola, ale doliczony czas nie wyglądał dobrze w naszym wykonaniu. Kolejny raz końcówka jest słaba, jeśli o nas chodzi, natomiast wiedzieliśmy przed sezonem, że czeka nas ciężki lipiec i sierpień. Wiedzieliśmy, że ten potencjał ofensywny w naszej drużynie jest i że będą problemy, jeśli chodzi o grę w defensywie. Dzisiaj też zmieniliśmy system i daliśmy Kupczaka na stopera. Mam nadzieję, że te problemy przestają nas omijać, zawodnicy wrócą do zdrowia i będziemy mogli w najmocniejszym zestawieniu przystępować do kolejnych spotkań. No bo wtedy, kiedy nie jesteśmy w najmocniejszym zestawieniu, to słabo punktujemy i marne to pocieszenie, że strzeliliśmy najwięcej goli w Ekstraklasie do tej pory, no bo przede wszystkim słynęliśmy z dobrej obrony, a teraz tych goli tracimy całe mnóstwo. Pomimo tego, że pracowaliśmy praktycznie cały obóz nad bronieniem pola karnego i tracimy praktycznie cały czas bardzo podobne bramki. Za każdym razem indywidualnie jedna osoba, dwie się źle zachowują w tym doliczonym czasie i za każdym razem jest to inny zawodnik niestety. I te mecze zamiast mieć tych punktów już co najmniej z 8, może nawet więcej, to mamy tylko 5.
Dziękuję, trenerze, i zapraszam do zadawania pytań. Do waszej dyspozycji jest mikrofon. Tam proszę. Mhm.
Dzień dobry, Rafał Jończyk, portal Pod Gołębnikiem. Przed spotkaniem mówił pan, że macie plan na Radomiaka. Czy ten mecz właśnie miał tak wyglądać i czy Radomiak was czymś zaskoczył i po prostu zabrakło szczęścia?
No na pewno nie miało być tyle przerw w grze, bo ten mecz chyba ze 110 minut łącznie trwał. Chcieliśmy zbudować w taki sposób atak pozycyjny, żeby też trzymać piłkę. Wiedzieliśmy, że będzie gorąco, godzina 15, więc nie chcieliśmy cały czas biegać za piłką, bo baliśmy się tego, że w końcówce może nam zabraknąć energii, dlatego staraliśmy się przejąć inicjatywę i budować też akcje w ataku pozycyjnym. I sporo takich ataków wyglądało dobrze. Pod kątem posiadania, liczby podań myślę, że wyrównany mecz. Całościowo pewnie mieliśmy więcej takich możliwości do strzelenia gola, ale widać było, że Radomiak jest groźny z kontry, bardzo szybcy skrzydłowi. Jeszcze potem po zmianach, jak wszedł Castaneda i Edi Semedo, to widać było to, że są świeżi i że mają ogromne predyspozycje szybkościowe. I siłą rzeczy wykorzystali raz, drugi, mieli z tego stały fragment gry, nie umieliśmy tego odepchnąć. Ale sam przebieg meczu, wiele elementów było tak, jak sobie zaplanowaliśmy i w pierwszej połowie, i w drugiej.
Proszę.
Dzień dobry, panie trenerze. Kacper Adamczyk, portal Transfer Info. Chciałbym się na początek zapytać, jak ocenia pan współpracę Dario Vizingera i Adama Zrelaka, ponieważ oni po raz pierwszy mieli okazję zagrać ze sobą.
No, oceniam pozytywnie, Dario strzelił gola. Myślę, że będziemy z tego częściej korzystać, bo oni razem jak grają w treningu, to wygląda to bardzo dobrze. Adam Zrelak myślę, że jest już gotowy, choć dzisiaj w końcówce Już miał trochę ciemno przed oczami, ta bramka niestety, ale wpadła. Zostawiliśmy go na boisku, bo chcieliśmy strzelić gola, a nie stracić. No ale tak się niestety zdarzyło. Wielu innych zawodników mogło zachować się inaczej w tej akcji i w ogóle ta piłka nie znalazłaby się w tym miejscu. Natomiast myślę, że w przyszłości ta para będzie robiła dużo krzywdy przeciwnikom, a nawet jeśli wyłączymy tego gola Dario, to i tak pozostali zawodnicy strzelili 7, więc myślę, że musimy bardziej skupić się na działaniach obronnych. Bardziej chyba powrót do zdrowia plus jakaś osoba, która jeszcze dojdzie i to wszystko poukładamy. Też widzę, że jeszcze komunikacja nie jest na takim poziomie, jak była wcześniej, bo jednak duże zmiany w samej linii obrony. Też zawodnicy dochodzili dopiero w lipcu, Borowski w drugiej połowie, Bartkowski też dopiero w trakcie obozu bliżej końca i wydaje mi się, że oni z każdym kolejnym meczem będą szli do przodu. Okej, teraz jesteśmy bardzo źli, że to się tak potoczyło, ale w zeszłym roku było to samo. Tak samo to wyglądało, straciliśmy 8 bramek po 4 meczach, a na koniec sezonu byliśmy top 5, jeśli chodzi o stracone gole i myślę, że w tym sezonie również tak będzie.
Okej, jeśli chodzi właśnie o defensywę, chciałem zapytać o jeden wybór personalny, ponieważ tym razem spotkanie na ławce rozpoczął Wiktor Pleśnierowicz. Czym było to spowodowane?
No, Wiktor rozpoczynał jakieś 30 spotkań w zeszłym sezonie na ławce, więc teraz rozpoczął po raz pierwszy w 5 meczach. Spowodowane to było tym, że Stavropoulos wrócił do zdrowia. Wiedzieliśmy, że nie będzie na cały mecz, a chcieliśmy mieć do Machado i Roszy cały czas silnego i mocnego stopera. Mamy jeszcze Oskara Krzyżaka, który doszedł przed chwilą i był jakąś opcją, natomiast zabrakło nam jednej zmiany, bo wykorzystaliśmy 5. Myślę, że na kolejny mecz będziemy mieli w gotowości Stavropoulosa i Pleśnierowicza. I mam nadzieję, że jak najszybciej dołączy do nas Dawid Szymonowicz, że po przerwie na kadrę będzie gotowy do grania.
Maciek?
Maciej Ławrynowicz, TVP Sport. Jest takie powiedzenie, pokaż mi, jaką masz ławkę, a ja ci pokażę, ja ci powiem, jaką masz drużynę. Dzisiaj pana zdaniem wygrała drużyna, która właśnie to zaplecze miała mocniejsze?
Na pewno miała inne, bo Radomiak ma inny typ zawodników na ławce. Ja mam zawodników, którzy dopiero wracają albo doszli do drużyny. Kopczyński i Matuszewski w tym tygodniu weszli w pełne obciążenia, ale liczyliśmy na to, że ich doświadczenie boiskowe w tej końcówce nam da więcej. Do tej pory robiliśmy inne zmiany i traciliśmy gole po 80. minucie i wymykało nam się zwycięstwo z rąk, więc dzisiaj postanowiliśmy zrobić inaczej. Szukamy rozwiązań. Natomiast no niestety te zmiany też nie sprawiły, że straciliśmy gola, chociaż że wybroniliśmy tego gola, straciliśmy bramkę, chociaż uważam, że akurat ma to swoje korzyści, jeśli chodzi o przyszłość. Mówię o wprowadzeniu Kopczyńskiego i Matuszewskiego, bo moim zdaniem my mamy solidnie zbudowaną kadrę, brakuje nam jednego stopera i myślę, że jak wszyscy dojdą do pełnej dyspozycji, to będziemy punktować dużo lepiej.
Czy są jeszcze pytania? Bartek, za tobą.
Dzień dobry, panie trenerze. Chciałem zapytać jeszcze o kwestię bramkarza, bo wiadomo, że kontuzjowany jest Adrian Lis i dzisiaj bronił Jędrzej Grobelny, ale czy wiadomo coś więcej o stanie zdrowia dotychczas podstawowego bramkarza Warty?
No tak, ma problem z kolanem dokładnie ciałko Hoffa, nie znam się dokładnie na tym, na fizjoterapii, więc mnie interesuje to, kiedy on będzie gotowy do treningu. Otrzymałem informację, że na przełomie sierpnia, września powinien wrócić do zajęć i po przerwie na kadrę będzie gotowy, podobnie jak Dawid Szymonowicz.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękuję.